Cześć, witajcie. Jest historyczny moment, bo mam tysiąc subskrypcji i chcę Wam za to bardzo podziękować. Chcę pogadać o tym z Wami, ale to za chwilę, bo mam mało czasu, bo za godzinkę przyjdzie ktoś do nas, a później jak Gloria pójdzie spać i nie będziemy mieć już gości, to wtedy sobie pogadamy. A teraz właśnie, kurczę, staram się wymyślić jakiś szybki obiad. Mam ochotę na tuńczyka i myślę...
Mówisz do kamery i do siebie.
Tak, i do Ciebie też, jeżeli chcesz. E, I mm, kurczę, makaron, jakiś sos pomidorowy. Ciekawe, czy, czy zjecie, Laura? Ciekawe. Mam tuńczyka. Nie będziecie jeść? To chyba od razu zrobię porcję tylko dla siebie. Po co marnować makaron?
Tak.
Tak? Tak, Gloria mówisz tak. Em, kurczę, no nie wiem.
Chyba zjemy.
Muszę znaleźć, <laughs> tak? Muszę znaleźć jakiś przepis w internecie. Mam makaron, teoretycznie wszystko mam.
Hmm.
Nawet jakieś oliwki może by się znalazły, albo i nie. Czekaj, Glorcia, stoisz mi na nodze. Znalazłyby się, nawet oliwki są. Hmm. I w ogóle dzisiaj robię chleb. Pokażę Wam, bo y, właściwie wczoraj go zaczęłam robić. Dostałam nowy przepis od mojego wujka, podobno świetny. I coś, coś wychodzi, ponieważ y, on najpierw, y, no najpierw go tam, wiecie, wyrobiłam wczoraj. E, teraz siedzi w lodówce przez osiemnaście godzin, no bo to jest chleb am na zakwasie. I po piętnastej powinien wylądować w piekarniku. Pokażę Wam, co mi wyjdzie. Mam nadzieję, że coś wyjdzie. Który makaron chcecie? Jakie do nas, kurde. Ile mamy makaronu? Glorka, popatrz. Taki makaron. Ten ostatnio kupiłam. Dwa takie kupiłam, bo była promocja. Um, Laura... Aha, Laura, ona na ciebie krzyczy. Ona chce winogrono, poczęstuj ją. Ugryź połowę i daj jej połowę. Ona do ciebie tak wrzeszczy. No i daj jej.
Jeszcze kwaśne.
Dobra, ona zje kwaśne. Po prostu niech je już coś. Eee, makaron ryżowy i gwiazdki. No, no dobra, to chyba wezmę ten. Chyba wezmę te rury.
Nie, nie, ja, ja, ja chciałam gwiazdki.
Nie? To który?
O.
Ale to, to trochę za mało jest do tuńczyka. Tu sos zanurkuje do środka. No nie wiem, no jak chcesz gwiazdki mogę zrobić. A co to jest? Mm, te kulki. A jakie to? Aha, mają dziurki, dobra. Eee, czyli co, gwiazdki? No dobra. E, chciałam Wam podziękować. Właśnie miałam usiąść spokojnie i powiedzieć Wam o tych subskrypcjach. No to chciałam Wam właśnie podziękować bardzo serdecznie. Jestem bardzo szczęśliwa. E, zrobiliście mi prezent urodzinowy z tymi subskrypcjami, naprawdę. E, tysiąc subskrybentów. Wiecie co, w skali YouTube'a i tych dużych kanałów YouTube'owych to się może wydawać, Jezu, że ja tak plotę, tysiąc subskrypcji, co to jest? Ale w skali mojej skromnej osoby tysiąc subskrypcji to po prostu trzy, tysiąc ludzi chciało zasubskrybować mój lifestyle'owy kanał, których lifestyle'owych kanałów jest bardzo dużo. E, po prostu i są różne i pewnie ludzie mają bardziej ciekawe <laughs> lifestyle. No po prostu super. E, za dużo razy mówię po prostu, ale jestem No nie wiem, co powiedzieć. Jestem bardzo szczęśliwa z tego powodu. Dziękuję Wam serdecznie właśnie za te wszystkie subskrypcje, za wszystkie polubienia, za wszystkie komentarze. Laura, wyjdź mi spod statywu, wyjdź. Wiecie co, chciałabym Wam jakoś podziękować za to. Ale teraz zastanawiam się, e, ludzie robią często jakieś takie Q and A z, z okazji tego, że kanał osiągnął jakąś tam liczbę subskrybentów. Nie wiem, czy chcielibyście mi zadać jakie, jakieś pytania. Jeśli tak, to śmiało, zadawajcie je, to ja nagram Wam Q and A. Ale myślałam też, żeby spośród Was mm, o, z-, zrobić coś à la konkurs, jak, może rozdanie, to jest lepszy pomysł, żeby mm, na przykład zrobić kilka jakichś takich prezencików e, i e, nie wiem, w jakiś tam sposób rozlosować je. E, no nie wiem, ale wtedy zrobię osobny film, wiecie, żebyście wiedzieli, że, że to jest ten film i, i to jest to rozdanie. Na razie tylko rzucam pomysł, może wy macie jakiś pomysł. Też pojawiły się nowe możliwości, bo okazuje się, że mogę nagrywać live'y, ale szczerze mówiąc powiem Wam, że ja nie wiem, o czym ja bym miała gadać na live'ach. Ja też nie oglądam zazwyczaj live'ów, jakoś nie wiem, czy to jest forma... W ogóle obawiam się, że jak ja bym odpaliła kamerę na live'ie, to Laura by miała pięćset pytań, a Gloria zaczęłaby się drzeć. No nie wiem, ale jakby jak chcecie, macie pomysł, o czym to się powinno robić, te live'y, to piszcie, po prostu dajcie znać. I też, aha, a propos, bo o tym Wam chciałam powiedzieć. Tysiąc subskrypcji to jest też taki próg, no YouTube zaczyna Was traktować poważniej troszkę i możecie sobie też odblokować reklamy. I ja, no nie wiem, muszę usiąść i poczytać te regula-, regulaminy, um, bo zastanawiam się nad tym, wiecie, tak jakby y, chciałabym rozwijać mój kanał i rozwijam go. Y, na przykład ta kamera, którą teraz nagrywam, a właściwie aparat, on jest fantastyczny, jak stoi na statywie, to znaczy myślę, że jest ok, bardzo jest jakoś ok. Natomiast jak nagrywam na zewnątrz, on nie ma żadnej stabilizacji i bardzo poważnie myślę o zakupie GoPro tego najnowszego, z tą takim, z tym takim, wiecie, bobrem, z bobrem, z tym takim mikrofonem kudłatym, który tłumi hałasy. Jak ja nagrywałam nad morzem tym aparatem, to była tragedia w ogóle, jak ja usłyszałam, jak tam mi huczy wiatr w głośniku. No, więc na takie vlogi z terenu to bardzo, bardzo myślę, że GoPro by mi siadło. No i tak właśnie myślę, że może odblokowałabym te re-, reklamy. Też wiecie, nie musicie ich oglądać, jak komuś się nie chce, to możecie je pomijać i też jest spoko. Natomiast może gdzieś tam jakieś odkładałyby się grosze, które później mogłabym wrzucić w, w sprzęt.
No nie wiem, no tak jak mówię, no, tak trochę też mnie to zaskoczyło, bo yy, nie wiem, jakoś tak nie myślałam o tym. Raczej skupiałam się na tym nagrywaniu, to mi sprawia przyjemność i tak. No ale rzeczywiście doszłam do tysiąca subskrypcji i teraz tak właśnie sobie zaczęłam myśleć, co w związku z tym robić. Tak, no, jak macie jakieś pomysły, to dawajcie znać. Ja Wam jeszcze raz dziękuję. Bardzo, bardzo Wam dziękuję. Jest mi, jest mi super, turbo, ultra miło. Słuchajcie, skoro świętujemy tysiąc subów dzisiaj, to pokażę Wam mój autorski przepis na cydr. Będzie Wam potrzebny sok jabłkowy i woda gazowana. To jest cydr bezalkoholowy. Tu, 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 tu. Pół na pół. Powiem Wam, że dla mnie to jest bomba. Sok jabłkowy jest dla mnie trochę za słodki, ale najlepsza jest woda mocno gazowana. Tadam! Wasze zdrowie. Oblałam się. Chociaż nie, chyba nie całkiem. Bardziej oblałam. Mm. Powiem Wam, że ja nie nawykłam do picia z kieliszka, bo nie lubię. Nie lubię kieliszków. Jest to dla mnie jeden z najbardziej niewygodnych sposobów picia czegokolwiek. Picie z kieliszka. Ach, od razu lepiej. Jeszcze chciałam Wam pokazać, bo przywiozłam sobie książki z domu, żeby trochę zapełnić mój regał. Um, I pochwalę Wam się, takie w sumie ulubione przywiozłam, e, chociaż niektórych mi brakuje. Na przykład mam, y, ja w ogóle jestem wielką fanką Tolkiena, e, tylko Władca Pierścieni mi się <laughs> gdzieś zgubił i miałam jeszcze Silmarillion i Hobbita. Hobbita to wiem, pożyczyłam koledze i nie mamy już od lat kontaktu, nawet nie wiem, co się z nim dzieje, gdzie on, gdzie on przebywa na świecie i już go nie odzyskam, tego Hobbita. E, tutaj jest Andrzej Pilipiuk. E, mam dużo książek Andrzeja Pilipiuka, bardzo je lubię. Tutaj mam serię Oko Jelenia. Brakuje mi dwóch tomów, ale to był taki czas, że ja miałam czytnik e-booków. I niektóre książki kupiłam, a widzicie, tu mi brakuje dwóch tomów. Gra o Tron. Powiem Wam, że nie przeczytałam tego jeszcze. Kupiłam to jak, jak zaczynałam macierzyński z Laurą. Kupiłam tę książkę i troszkę, wiecie co, za bardzo pamiętam serial, a to dosyć dokładnie mm, zaczęłam czytać, ale dosyć dokładnie to było opisane. Znaczy, wiecie, serial i ta pierwsza książka zaczęły się pokrywać bardzo i mm, no nie było tego efektu zaskoczenia. Więc jak trochę zapomnę serial jeszcze, to może zrobię drugie podejście.
I znowu Pilipiuk. Yy, nagrałam Wam haul książkowy i tam trochę mówiłam o Pilipiuku. No to tu właśnie z kroniki Andrzeja... Andrzeja, Jezu. Jakuba Wędrowycza. Mm, I tutaj też mi jakiegoś tomu brakuje. Jednego jak nic. Dwa, cztery, sześć, siedem. No jednego w takim razie. Vampires M O, Vampires M trzy i jeszcze jest Wampirska C. Łowcy Wilków, to o tym Wam mówię w haulu. Tutaj, o, ja Wam mówiłam, że ja jestem y, zainteresowana Egiptem. To jest taka fajna książka, nie chcę mi się jej teraz wygrzebywać, ale pamiętam, że była o smokach. To jest taka, wiecie, że tam w, w środku jest taka niby y, bandaż z mumii. To jest taka fajna książka. A może za chwilę ją wyciągnę, to może z Laurą pooglądamy. Kurczę, fajna jest ta książka. Mm, taka, no, jako, jako dziecko to myślałam, że to jest prawda wszystko. <laughs> To, co tam jest, że tam rzeczywiście jest kawałek bandaża z mumii. E, tutaj Zaginione cywilizacje to, to też właśnie trochę o takich starożytnych cywilizacjach, o malarstwie. Nie wiem, czy wiecie, ale ja zdawałam maturę z historii sztuki i trochę też o sztuce mam książek. O, i znowu się tym, to dostałam od domu dziewczyn, to jest prezent. siedemdziesiąt tajemnic starożytnego Egiptu. I tu znowu mam trochę Pilipiuka. Tutaj Cliff Kassler, o tym mówię w haulu. Aparatus to jest zbiór opowiadań, chyba go przypadkiem wzięłam, bo ja nie chciałam zabierać żadnych zbiorów opowiadań, bo ja zbiorów opowiadań nie lubię. Ja lubię długie książki na dziesięć tomów, żeby się przywiązać do mm, głównego bohatera. Upiór w ruderze jeszcze nie czytałam, też mówię o tym w haulu. To jest seria Księżniczki, Księżniczka, Dziedziczki, nie wiem jak się ta seria nazywa, ale to, to są trzy tomy, a jest jeszcze jeden. Tutaj gdzieś mi jeszcze brakuje tomu. The Woods to jest taki kryminał, dosyć ciekawy. Pachnidło to jest ta książka, na podstawie której był na-, nakręcony film. To mi mama pożyczyła. Mama to dostała w prezencie. Okna z widokiem na Weronę. Okno? Okna. To jest podobno ta pani Hanna Kowalewska pisze fantastycznie. Jeżeli ona tam opisuje taką sielankową, wiecie, jakąś taki dworek, coś w tym rodzaju, to to może być bardzo fajne. Takie ja to nazywam babskie. Zobaczymy, dopiero to będę czytać. I to jest część jakiejś dużej serii, więc prawdopodobnie można się przyzwyczaić do bohaterów. Czuła przewodniczka, to w haulu Wam o tym mówiłam. Jurassic Park. Kurczę, to jest takie stare wydanie, jeszcze z takim jakby plastikowym dinozaurem. To jest na podstawie tej książki powstał pierwszy film Jurassic Park. Bardzo mi się podobało, wiele razy to czytałam. Finansowa Forteca to wiecie i też pokazywałam w haulu. Dobra, jeszcze Wam pokażę. Tu mam o, Fiszki tu troszkę o języku. O, tutaj jest też z Altenberg. Arlena Witt, grama to nie drama, ale jeszcze tak za dużo nie uczyłam się z tych książek. Ale mam. Trochę o ros- po rosyjsku, fiszki, style w architekturze. Architektura też mnie interesuje. Um, najpiękniejsze miejsca Polski i Europy. To kupiłam nie tak dawno. To jest do nurkowania, ale to jest Dawida. Tutaj jest takie branżowe o programowaniu i frontendowym i backendowym, bo i mnie interesuje frontend, Dawida interesuje backend i tu sobie mamy takie branżowe książki. Tutaj mam, o to porwałam mamie, nawet nie wiem, czy mama wie, że to zakosiłam, o kwiatach. Wisłocka, powiem Wam, że tą książkę kupiłam przez przypadek. Chciałam kupić Sztukę kochania Wisłockiej, a kupiłam coś, coś co mówi o tym filmie czy o książce, nie wiem, bo nie przeczytałam tego, tak się zdenerwowałam, że się pomyliłam, że to po prostu leży. Może też to zabiorę do domu, żeby mi tu nie leżało. Hermaszewski to jest o tym panu, który um, był na stacji kosmicznej i on opowiada właśnie o tym, jak tam było. Sapiens, podobno świetna książka, jeszcze jej nie czytałam. Leży sobie. Muszę kiedyś ją wziąć. Podobno jest bardzo, bardzo dobra. A tutaj trochę dzieciowe, o tutaj kolorowanka, taki trochę, dostałam ją dawno temu od Dawida, to jest taki trochę kolorowanka, trochę komiks. Lew Starowicz, bardzo lubię. Przetrwają najpiękniejsi, przetrwają najpiękniejsi, nie czytałam tego i jakoś tak mm, nie mam ochoty, nie wiem. Pierwszy rok życia dziecka, to, to nie jest moja książka. Pierwszy rok życia dziecka, to wiecie, to jest o, o, ciąża, to też dzieciowe. No, zaraz Ci pomogę. Tu jest ta odwaga bycia nielubianym, o tym mówiłam w holu. Tutaj jakieś, o to jest ciekawa książka, podstawowe wiadomości o islamie. Jeśli chcecie jakichś rzetelnych informacji o islamie, to polecam. Eee, o, o rysunku, ja się uczyłam rysunku, a, chociaż już dawno nie rysowałam. No i widzicie, e, fani Radka Kotarskiego, wszystkie książki są. O, książka Wojciecha Cejrowskiego. Ja Wojciecha Cejrowskiego książek czytałam o wiele więcej. Akurat te mamy, a tamte co czytałam to chyba mieliśmy pożyczone. I tutaj coś tam... Aha, to jest pożyczona. O właśnie, muszę tą książkę oddać. To jest Jak mówić, jak słuchać. To jest le- e, fajna książka. Jak mówić, żeby dzieci nas słuchały, jak słuchać, żeby dzieci do nas mówiły. E, to jest jakiś bestseller i to jest książka, którą muszę oddać, bo ja ją pożyczyłam od sąsiada. Ksiądz Maliński. O Jezu, to jest dziadostwo. To muszę, nie wiem, co z tym zrobić. To jest dla ojców, którzy... Och, to jest... Nie, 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 nie kupujcie poradnika dla młodych ojców, nie polecam wam. Inteligencja emocjonalna, akurat nie czytałam, ale podobno to jest fajne. Bogaty ojciec, biedny ojciec, bardzo dobra książka. Podręcznik manipulacji nie czytałam, bo <laughs> też mnie manipulacja nie interesuje.
Według mnie to jest słabe, przeglądałam to. E, Kupa faktów to też jest jakaś taka książka e, z takimi jakimiś pytaniami. Taka dosyć ciekawa. I moja książka o Tolkienie. Stara książka. Po prostu o autorze, o Tolkienie, bo tak jak mówię, się interesowałam. No i tyle na razie mam na półce. Mój chleb po osiemnastu godzinach w lodówce urósł. To jest plus. Zobaczymy, muszę go teraz kopyrtnąć, wiecie, do, do naczynia żaroodpornego, tylko ono jeszcze się nagrzewa. Ono musi być gorące. Piec się nagrzewa, no zobaczymy, pokażę Wam za chwilę, albo jak już będzie w piecu. Dobra, najtrudniejsza rzecz. Postanowiłam dać go do pokrywki, bo to jest pokrywka mojego naczynia. I przykryję go, wiecie, tym dołem jakby. Ej, nie wiem, jak mi pójdzie przekładanie. Naczynie jest rozgrzane, siedziało w dwustu pięćdziesięciu stopniach. No i Jezu Mario, co teraz z tym? Hmm. Nie wiem. Boję się, że mi to nie wyjdzie, jeszcze, że się poparzę. No ale... Dobra, może inaczej. Panie, panie, panie. Dobra, inaczej. Spróbuję tak. I... Ło! Dobra, słuchajcie, przeniosłam. I... Ajajaj. Oj, oj, oj. Dziurę zrobiłam. To chyba niedobrze.
A w czym?
W chlebku. Dobra, i teraz muszę zrobić... No tutaj, muszę zrobić mu nacięcie. Nie wiem.
Dlaczego?
Yy, no może on wtedy urośnie? Kurde, ale zrobiłam to fantazyjnie. Mm.
I ta ta.
Dobra, no dobra, pierwsze koty za płoty. Mm. <clears throat> Dramat. <laughs> O Boże, jaki dramat. Dobra, przykryję to teraz gorącą pokrywką. Kurde, ciekawe, czy on urośnie, czy zostanie taka skarpeta. Yy. Dobra, siedzi chleb. Zmniejszam teraz do dwustu trzydziestu, tak mi to wujek mówił. Um, kurczę, nie wiem, czy nie stało się źle, że powietrze z niego uciekło przez tą dziurę, co mi się urwała. No nie wiem. Za, do piętnastu do dwudziestu minut on powinien jeszcze podrosnąć. Yy, nie powinien dotknąć góry. Jeżeli chciałby dotknąć góry, to muszę zdjąć pokrywkę. Ale coś nie wygląda, jakby miał dotknąć czegoś. Choć urósł w lodówce. Yy, zobaczymy.
Słuchajcie, wyciągamy chleb. Uuu.
Zabrała nam ciasto na sprzedaż.
Zobaczcie, zobaczcie. A, a, a.
Mama, uderzam się w głowę.
Laura, no co ty, miśko? Au. Nie bij się po głowie, czyś ty zwariowała. Ty, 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 ty.
Mama, co jest w środku?
No to jest chleb, dziecko. Co ma być w środku? No to jest chleb.
A w środku jest chleb.
Miśka, to jest chleb. W środku jest to, co jak się przekroi chleb na kanapki, to, to jest to. To jest chleb. Dobra, muszę fotkę zrobić.
Jaką fotkę?
Fotkę do wujka, żeby mu wysłać, jak mi pięknie wyszło. Znaczy, nie wiem, czy pięknie, ale wyszło, coś wyszło.
Ludzie, mały.
Laurka. Dobra, i zdjęcie robię. Do wujka, bo to z jego przepisu. Nie, co to takie ruszone.
Piąteczkę z masłem i jaką?
No czekaj, dam ci taką kanapkę, tylko uwaga, bo jest cieplutkie. Oj, oj, oj.
Ja chciałam mały kawałek bez skórki.
No mały. A co mam ci zrobić ze skórką? No to ja sobie zjem, proszę. Babo. Mmm. Ojej.
A kiedyś zjadłam taki chleb?
No, podobny pewnie jadłaś, bo robiliśmy już wcześniej chleb. Teraz mm, robiłam z innego przepisu, ale mm, jaki cieplutki. Gloria, chcesz gryźć? Mm.
Bo bez tych.
Mm?
Bez tych. Drożdży.
Mhm, bez drożdży.
Pyszne.
Pyszne, no.
Kupiłaś mi?
Ojej, tylko tu trochę... Ojej, gorący chleb się bardzo niedobrze kroi.
Dlaczego?
Bo się tak rwie i parzy w palce.
No bo tak jest.
Co ty nie powiesz? Uff.
Skąd wiesz, że tak jest?